Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dzisiejsze nasze codzienne rozważania poświęcimy, tak sądzę, niezwykle istotnemu tematowi. Chciałbym dzisiaj mówić o przebaczeniu. Chciałbym też skierować swoje słowo do tych, którzy chodzą w oskarżeniu. Być może nawet nie są w stanie się wyzwolić spod oskarżenia. Chcę też mówić do tych, którzy są bardzo chętni w rzucaniu wszelkich oskarżeń na wszelkie osoby i na wszelkie sposoby. Posłużymy się tekstem z Ewangelii według świętego Jana z rozdziału ósmego i oto czytamy od pierwszego wersetu. A Jezus udał się na Górę Oliwną i znowu rano zjawił się w świątyni, a cały lud przyszedł do Niego i usiadłszy, uczył ich. Potem uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili kobietę przyłapaną na cudzołóstwie, postawili ją pośrodku i rzekli do niego: Nauczycielu, tę oto kobietę przyłapano na jawnym cudzołóstwie, a Mojżesz w zakonie kazał nam takie kamienować. Ty zaś co mówisz? A to mówili kusząc go, by znaleźć powód do oskarżenia go. A Jezus pochyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A gdy go nie przestawali pytać, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niechaj pierwszy rzuci w nią kamieniem. I znowu schyliwszy się, pisał po ziemi. A gdy oni to usłyszeli i sumienie ich ruszyło, wychodzili jeden za drugim, poczynając od najstarszych, i pozostał Jezus sam i owa kobieta pośrodku. A Jezus podniósłszy się i nie widząc nikogo, tylko kobietę, rzekł jej: Kobieto, gdzie są ci, co cię oskarżali? Nikt cię nie potępił? A ona odpowiedziała: Nikt, Panie. Wtedy rzekł Jezus: Ja cię nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Jak dla mnie przepiękna historia, zresztą jak całe Boże Słowo, ale przyjrzyjmy się pewnym zwykłym fragmentom. Pierwsze dwa wersety są niezwykle ciekawe. Właściwie trzy. Jezus udaje się na Górę Oliwną, odpoczywa, przychodzi rano do świątyni i uczy, naucza.
Co się stało potem, kiedy Jezus nauczał ludzi? Natychmiast uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzają kobietę przyłapaną na cudzołóstwie i oskarżają ją i mówią, ona jest złapana na jawnym cudzołóstwie. A Mojżesz kazał nam je kamienować. No to powiedz, co mamy zrobić. I czytamy w wyjaśnieniu, że chodziło im tylko i wyłącznie o to, aby go skusić i znaleźć powód do oskarżenia go. Ale Jezus nie odpowiedział. Co to się ciekawego wydarzyło? Pierwsza ważna rzecz. Jezus spędza noc na Górze Oliwnej, co oznaczało, że przynajmniej sporą część nocy spędził na modlitwie. A więc przychodzi do świątyni niewątpliwie namaszczony i wygłasza swoje nauki. Ludzie słuchają. I co się stało w wyniku tego, że Jezus nauczał? Natychmiast przyszli faryzeusze uczeni w piśmie i postawili przed nim cudzołożnicę i oskarżali ją. A przy okazji wystawiali Jezusa na próbę, bo wiedzieli, że cokolwiek zrobi, tak myśleli przynajmniej, cokolwiek powie, to i tak będzie to przeciwko niemu. Całe wydarzenie jest przerażające. I coś wam powiem, kochani. Ono się powtarza od dwóch tysięcy lat. We wszystkich zborach. Oni słuchali Jezusa. Niczego się nie nauczyli? To jest bardzo ważne pytanie. Niczego się nie nauczyli? Czy Jezus głosił jak jeden z ich uczonych w piśmie, którego się nie dało słuchać? Nie, oni sami stwierdzili, że On tak naucza, jakby był namaszczony. Jakby spoczywał na nim sam Duch Boży. Oni to sami powiedzieli. A więc nie ma wątpliwości, że nauka, którą odbierali, była wspaniała, znakomita. Słowo Boże było wspaniałym pokarmem. A oni niczego się nie nauczyli. Niczego się nie nauczyli. Sądzić należy, że Jezus nauczał o miłości, o przebaczeniu. Dlatego faryzeusze przyprowadzili tę cudzołożną kobietę, aby udowodnić Jezusowi, że się myli, że nie zawsze trzeba przebaczać, że nie zawsze trzeba być pełnym miłości. Bo takimi oni byli właśnie.
Przecież tak jest właśnie dzisiaj w, w każdym prawie kościele. Ludzie słuchają Słowa Bożego, dobrego Słowa. I niczego się nie uczą. Oczywiście niektórzy, żeby było jasne. Niczego się nie uczą. Dlatego, że wywołują awantury, rozłamy, kłótnie. Dlatego, że są obmowy, plotki, oskarżenia. Niczego się nie uczą. Nic się nie zmieniło. Człowiek z natury jest zły, jest przeklęty. Nie łudźmy się. Nie wszyscy, którzy zasiadają w ławkach kościelnych, to ludzie wierzący. To nieprawda. Wielu z tych, którzy tam siedzi, nigdy nie zobaczyli Królestwa Bożego i nigdy nie będą zbawieni. Przyczyna, dla których są w kościołach, ona może być różna. Samotność, czasami chęć poznania męża, żony. Znam taki przypadek. Znam przypadek kobiety, która niewierząca przyszła do kościoła i po jakimś czasie wyraźnie powiedziała, ona tu jest po to, żeby znaleźć sobie męża, bo chrześcijanie to odpowiedzialni ludzie. Najgorsze jest to, że ona takiego człowieka wyrwała ze zboru, a sama się nie nawróciła. Nie mówię tu o naszym zborze akurat, nie dlatego, że my jesteśmy tacy dobrzy, no ale też, żeby było wszystko jasne. A czasami są to agenci diabła. Oczywiście, że tak. W kościołach są agenci diabła. Jakbyś był szatanem, gdzie byś posyłał swoich agentów? Przecież nie do spelunek, bo i tak panujesz tam. Posłałbyś ich do kościołów, żeby wybadali, wysłuchali i działali przeciwko. Tak to działa. Tak to działało. I tak to będzie działać. Niczego się ci ludzie nie nauczyli od Chrystusa. Niczego się ludzie nie uczą ze Słowa Bożego, bo są nieukami, leniami i nie chce im się, kochają świat, lubią się awanturować, lubią dzielić, lubią kłócić się. Trudno. Muszą takimi widocznie pozostać i pójść wprost do piekła. Nie ma na to żadnej recepty, kochani. Żadnej recepty nie ma na to. Bóg chce zbawiać, chce ratować, chce przebaczać. Ale Bóg nikogo na siłę i wbrew woli człowieka nie uratuje. Jezus został postawiony w sytuacji, w której musiał natychmiast zdać egzamin z tego, czego uczył.
Nauczasz o miłości, o przebaczeniu? No to powiedz nam. Mojżesz kazał takie kobiety cudzołożne kamienować, a myśmy ją złapali na gorącym uczynku. Swoją drogą, gdzie był ten chłop, który z nią cudzołożył? Tego nie złapali? Tak szybko uciekał? A może to był jeden z nich? To dużo mówi o tych ludziach. Jezus się nie odezwał. Oni zacierali ręce, oni byli przekonani, że wygrali. O, już widziałem takich ludzi, którzy byli przekonani, że wygrali sprawę, a później chodzili jak niepyszni. I bardzo dobrze, bo diabeł bardzo często musi się nażreć piachu, aby zobaczyć, że Boży ludzie to ludzie namaszczeni przez Ducha Świętego i pełni mocy i musi przed nimi wiać, tak jak mówi Słowo Boże. Przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Kiedy nie przestawali pytać, nacierać na niego, Jezus zrobił coś absolutnie genialnego. Absolutnie genialnego. Wstał. Mogę sobie wyobrazić, że przeszedł, patrząc w oczy tym wszystkim rozwścieczonym Żydom i mówi tak: dobrze, dobrze, kamienujcie, ale tylko ci, którzy nie popełnili grzechu. Wiecie, co tam się stało? Tam po prostu wybuchła bomba jądrowa. Tych ludzi zatkało. Oni się wszystkiego spodziewali, ale nie takiego rozwiązania. Niektórzy może myśleli, no jak to? O co tu chodzi? W ogóle coś, co to się stało? Przecież on miał powiedzieć, że należy ją puścić lub należy ukamieniować. I, i było wiadomo, że cokolwiek powie, to będzie to przeciwko niemu. Ale tak? Co tu zrobić? Ci młodsi na pewno zgrzytali zębami i kto wie, pewnie byli gotowi walić tymi kamieniami. Ale Biblia mówi, że ci najstarsi zaczęli wstydliwie odchodzić. Tak, bo to były czasy, kiedy ludzie wiekowi byli szanowani. Ich postawa miała znaczenie. Dlaczego? Bo byli mądrzy, mądrzy życiem. Oni dobrze wiedzieli, że Jezus powiedział prawdę. Świetnie to wiedzieli. Dlaczego? Bo ruszyło ich sumienie. Bo przed ich oczyma stanęło całe ich życie. Wszystkie ich przestępstwa, wszystkie grzechy, kłamstwa, wszystkie oszustwa. Wszystko stanęło im przed oczami. Jak ja mogę rzucić kamieniem w tę kobietę? A może niektórzy, którzy tam stali, Dotarło do nich, że przecież ja z nią cudzołożyłem. No, no rzeczywiście, no nie fair, no. Może tam powinna nawet stanąć obok tej kobiety. Wyrzucili kamienie i odeszli. Za chwilę wszyscy się pozbierali. Na pewno nie wszyscy byli przekonani, że to tak powinno się zakończyć. No ale cóż, no, starsi poszli, no to młodsi uszanowali to, musieli to uszanować. I zapadła cisza, absolutna cisza. Kochany, kochany oskarżycielu, ciebie teraz wzywam do tablicy. Tak łatwo oskarżasz ludzi. Wejdźcie ludzie do internetu, zobaczcie, co tam się dzieje. Zobaczcie, ile tam jest chamstwa, ile tam jest podłości, ile prymitywizmu, ile durnoty, głupoty. A wszyscy ci ludzie twierdzą, że są wierzący. Powiem wam tak, wy wszyscy, ja w waszym niebie na pewno nie będę. A ponieważ będę z Chrystusem, no to do widzenia. Nie spotkamy się. Idziecie do piekła. Bo ludzie wierzący tak nie postępują. Kochany oskarżycielu, jesteś bez grzechu? A jeśli grzeszysz, to teraz zobacz, ile ci kamieni zostało w twoim ręku, bo ja nie widzę już żadnego. Ani jednego. Samego siebie musiałbyś najpierw ukamienować, a dopiero później miałbyś prawo, ewentualne prawo, jako trup oczywiście, wskazać palcem na innych winnych. Ale ich nie ma, bo ty jesteś najbardziej winny. Drodzy oskarżyciele, drodzy hejterzy, drodzy przeklinacze, drodzy głupi ludzie, opamiętajcie się, opamiętajcie się i upadnijcie na kolana. Wyrzućcie ze swojej ręki kamień zazdrości, bo jesteście zazdrośni. Wyrzućcie ze swojej ręki kamień głupoty, bo jesteście głupi. Wyrzućcie ze swojej ręki kamień prymitywizmu i obłudy, bo jesteście prymitywni i obłudni. Nie macie nawet prawa nazywać się dziećmi Bożymi. Nie chcę już was dobijać, wymieniać każdy kolejny kamień. Macie puste ręce, nie macie żadnych argumentów, nie macie prawa spojrzeć na dziecko Boże i nawet pomyśleć o dziecku Bożym złą rzecz. Jakim prawem oskarżasz tych, którzy należą do Boga? Kto ci dał takie prawo?
Nikt. Jeśli Jezus nie pozwolił skrzywdzić kogoś, kto przecież nie był świadomie wierzący, to jakim prawem oskarżasz ludzi oddanych Chrystusowi? No chyba że jesteś diabłem. Ale to tylko świadczy o tobie, świadczy o tym, kim jesteś. I dobrze, że się ujawniasz. A co z tą kobietą? Kiedy zapadła cisza, Jezus podniósł się i zadał jej pytanie. Powiedz mi, czy nikt cię nie potępił? Wydaje się, że to dziwne pytanie. No przecież wiadomo, że nikt jej nie potępił. No ale to nie było przypadkowe pytanie. Czy nikt cię nie potępił, kobieto? Nikt, Panie. Co ona zrozumiała w tym momencie? Musiała to zrozumieć. Ona dobrze wiedziała, że jest winna. Ale nikt jej nie potępił. Co się stało? To, co się stało i co się dzieje w życiu milionów ludzi przez te dwa tysiące lat. Okazano ci łaskę. Okazano ci łaskę. Przez dwa tysiące lat Duch Święty przychodzi do człowieka i pyta, nikt cię nie potępił? Nikt cię nie potępił? Nikt cię nie potępił? I to pytanie tak głęboko zapada w serce i w umysł, że ludzie zaczynają płakać, wyznawać swoje grzechy. A w końcu mówią tak, nikt mnie nie potępił, bo okazano mi łaskę, przebaczono mi. Ale jak Jezus pożegnał tę kobietę? Mówi do niej, odejdź, odejdź w pokoju, niech Bóg jest z tobą. Ale nie, nie czyń już więcej zła, nie grzesz więcej. Widzicie, jak w cudowny, niezwykły sposób Jezus rozwiązał problem tej kobiety, ale też problem wielu z nas. Niektórzy mówią, jesteśmy zbawieni raz na zawsze, możemy robić, co nam się podoba. Nie. Biblia czegoś takiego nie potwierdza. List do Galacjan, list do Rzymian uczą bardzo wyraźnie, że jesteśmy wyzwoleni, powołani do wolności, ale nie do swawoli. Że jesteśmy wyzwoleni z grzechów, aby żyć świętym życiem, a nie wyzwoleni z grzechów, żeby znowu sobie grzeszyć. To są absurdy, to są kłamstwa. Jeżeli ktoś wam sprzedaje takie kłamstwo, to pogońcie go takiego czy kogoś kijami, zamknijcie za nim drzwi, zabijcie okna, żeby więcej nie przyszedł i więcej nie oszukiwał was.
Biblia mówi wyraźnie, że tak nie jest. I tak rzeczywiście nie jest. Ja jestem Bogu wdzięczny, że Bóg okazuje nam łaskę. Ja jestem Bogu wdzięczny, że nie pozwolił na to, aby mnie przykryła kupa kamieni. Bo tylko na to byłem przeznaczony. Na zabicie, na śmierć, na wieczne potępienie, na wieczne odrzucenie. Ale Bóg okazał mi łaskę i możecie pluć na mnie, ludzie. Możecie mi pisać różne bzdury. Możecie mnie przeklinać. Ale mój Jezus powiedział mi: jesteś mój. Jesteś mój. Tak, jestem. Jestem własnością mojego Jezusa. I jeżeli we mnie rzucacie, to rzucacie przede wszystkim w Niego. A to już przestaje być sympatyczne i jest to wręcz niebezpieczne dla was. Kochany, jeżeli chodzisz z oskarżeniem, jeżeli chodzisz z przeświadczeniem, że, że ci nie przebaczono, nie wierz w to. Nie wierz w to. Kobieto, jeżeli chodzisz przekonana, że zrobiłaś coś, co, czego nie można ci przebaczyć, nie wierz w to. Bóg każdy grzech przebaczy. Jeżeli nawrócisz się i narodzisz się na nowo. Bóg nie czeka, żeby cię potępić. Ale Bóg woła, przyjdź i odejdź w pokoju, nie grzesząc więcej.